Cześć widzowie, ja jestem Stefor i witam was w dzisiejszym odcinku Wojaży Sea of Thiefs. Jest dzisiaj ze mną cała ekipa, kierujemy galeonem. I tak, po pierwsze mamy ze sobą Bartoliniego, jest z nami Tabaluga oraz Szczery. Przywitajcie się, chłopaki.
Szczęść Boże.
Siemano.
Wszyscy naraz.
Witam.
Dzisiejszy zamysł na odcinek jest taki, że płyniemy na szarą czachę. Znajduje się ona, jak widzicie, centralnie przed nami i zobaczymy, co tam się znajduje. Co, robimy znowu koncert piracki, panowie?
Chy- chyba nie.
No, jakby są cztery osoby, to możemy.
<laughs> Teraz będzie cała orkiestra.
Mamy czas. <laughs> Poszedł spać chłop. Ma dosyć.
Chłop walnął w kimono.
Atmosfera.
A właśnie, czy ktokolwiek z was, panowie, odgadł zagadkę z pierwszego odcinka, jak się nazywa instrument, na którym gra Bartolini?
Akordeon.
To jest akordeon?
O, dobrze. Tak, to jest akordeon.
Chłopie, szacun, masz dożywotni szacun na dzielni.
Taki bez przycisków, dziwny, nie?
Zostajesz kapitanem statku za to, że wiesz, jak się...
Jaki uśmiechnięty, zobacz go.
<laughs>
Patrz na jego pyska, jaki uśmiechnięty.
Dostaje awans na kapitana za to, że wie, jak się ten instrument nazywa. Jest najinteligentniejszym członkiem załogi.
Ty... Wiedza elementarna, moi widzowie.
<laughs> Wiedza elementarna. Czy my mamy naładowane armaty? Tak, dobra. Zobaczmy, czy dobrze płyniemy.
Jakby ta czaszka, coś się tam dzieje dziwnego.
Czy musimy tak...
Tam jest sztorm.
No to płyń w sztorm.
Czyli to gdzieś tam będzie, no dobra.
Płyniemy popełnić samobójstwo w tej chwili.
Ty. Ale wszystko trzeszczy na tym statku.
Dobrze. Faktycznie, a to nie jest sztorm, tylko to jest mgła. I taka nieprzyjemna. Ty, już jest, to jest chyba ta czacha. Albo nie, weź skręcaj w prawo, Byniu.
Pokażcie.
W prawo skręcaj. Gdzie jest ta czacha?
Jeszcze trochę.
Ona się chyba nie zaznaczy.
Jeszcze trochę.
No to jest ta czacha.
Fort of the Damned.
To jest, to jest to? To jest ten fort? Chyba nie.
Nie, ta czacha jest tak w oddali.
Nie, to jest ten dalej.
No. Myślę, że coś się wydarzy, jak będziemy blisko niej, wiesz? Takie mam przeczucie.
Ja mam wrażenie, że tu nic się nie wydarzy. Totalnie nic. Ja będę się patrzył na tą czachę, bo nic nie robię.
No, albo jak mrygają jej oczęta, nie?
Ja słyszałem konia, czy...
Konie słyszałeś?
Konik morski był.
Ja tam słyszałem małpki kapucynki, ale no.
To nieźle. Małpki kapucynki.
A z prawej strony jest wrak zatopiony. Zatopiony wrak, no ładnie powiedziałem.
O! Ta piosenka jest kozacka.
Jaka? Ja jej nie słyszę.
A nie, coś leci. Czysto jest naokoło, skacze, skacze na dół. Ty, co jest? Wow.
Gdzie ta czacha?
Przed nami.
Przed nami.
Chyba, albo już jest za nami.
Nie, za chmurami jest, się schowała, wiecie?
Przed nami.
Tak mi się wydaje. No, za chmurami jest.
Mówisz? Tak, to jest, tak, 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 dobrze. Dobrze, dobrze. Ty, a gdzie ta czaszka? Jakby jej już nie ma.
No? Ej.
Nie halo.
No chyba, że ją przepłynęliśmy.
Wyparowała.
No i, ale nie ma jej nad nami, nie ma jej z prawej, nie ma jej z...
Uuu.
Co jest?
Był jakiś potężny lag.
To nie u mnie. To tutaj może to jest ten fort. To dawaj, płyniemy do fortu. Tam się pali, pali się coś.
Płyń. Pali się coś.
Dawaj, Stefor.
No zostaw to, Olek.
O Boże! Panowie, kotwica!
No Stefor.
<laughs>
Spokojnie dopłyniesz, już jesteśmy blisko.
Uff.
Nie panikuj. Ty, ale kiedy
E,
Chłopaki!
kotwica? Ma...
Poczekaj, jeszcze chwila.
Czekaj, ale tak, żeby nie mieli do nas strzału, nie?
No ratuj mnie, gdzie ta syrenka? O! Gałganie jeden. Proszę.
Dobra, to jest tutaj, bo tak... Trochę nie wiem.
Wróć mnie na okręt.
Nie wiem, ja już zaskoczyłem, panowie, płyniemy, bo...
Czekajcie na mnie. Dajcie mi dojść do was, bo zaliczyłem obsuwę poprzez wyjście.
Dobra, no. To jest tutaj na pewno.
Dobra, możemy ruszać, kamraci.
Tak jakby nawet muzyczki nie ma, by.
Macie wszystko? To lecimy.
To jest cisza, tutaj nic się nie dzieje.
Zaraz obczajmy.
Ptaszki latają.
Chodźcie tu do samego środku fortu.
Ty, wali coś, aha, Jezu, jak się wystraszyłem. I to jest cisza.
Poczekajcie, wejdźmy wszyscy razem, wszyscy razem. Trzeba zrobić exploring.
To jest cisza, panowie.
Dobra.
To jest cisza, tu nikogo nie ma. Gdzie jest ta cisza?
Imersję.
Faktycznie.
Tutaj latają te ptaszki.
Aby na pewno, panowie, jesteśmy w dobrym miejscu?
No a gdzie?
Może tu byli wcześniej gracze i wszystko, wiesz.
Lód też taki...
Pograbili.
Lód też taki nie za specjalny, bym powiedział.
Generalnie, dobrze. To co, wracamy się tam do tej dziwnej burzy?
Dobra, kamraci, chyba pora na nas. Trzeba wrócić do naszej przegenialnej burzy i zobaczymy, co tam się dzieje.
Dobra, to czekaj, to ja, to ja pozbieram rzeczy w takim razie, bo tam są te takie...
O! Ale tu są zarąbiste kule, panowie. Mam kulę.
Kula daje full.
Mam kulę, która y, zabrania, że tak powiem, podniesienia żagli. Mam kulę, która blokuje działa w pozycji pionowej.
O, Byniu. No to nieźle.
Ej, dobre te kule mamy.
O, ktoś się wystrzelił.
Chłop jak wyleciał z armaty jak z procy.
Szery, ty masz tyle kul, a Szery ma już dosyć, także...
A co my tu mamy?
Ej, ja po podłożę w kajucie kapitana bombę, jak coś.
Bomba.
Dobra.
Quest... Ej! Wszedłem tutaj i dostałem questa. Ciekawe.
No bo ja podniosłem questa, by
Aha, okej.
Muszę przestać mówić to słowo po słowu, bo już mi się przyjadło.
<laughs>
A mi nie. Mów cały czas, tak mi się podoba. Naprawdę, szanuję cię.
Dobra, wracajmy do tej burzy, panowie. A potem możemy zrobić tego questa.
Jeszcze chwilę. Ty, łódkę znalazłem. Płynę.
Świecidełka też mamy w pobliżu, ale ostatnio byliśmy.
Ale ładnie.
A w tej wyspie burzowej są jeszcze jakieś dwa czarne jakby takie ślady. Trzeba obczaić, co tam się znajduje.
Nie mam zielonego pojęcia. Stefor, ty tu jesteś kapitanem, także twoja wina.
Dawajcie, pomóżcie mi z kotwicą, kamraci. Lecimy. Let's go. Odpływamy właśnie z tego oto portu i płyniemy w kierunku burzy. Zobaczyć, co się znajduje. Let's go.
Dobra, to ja idę pospać po to.
<laughs> Intrygują mnie te takie... Ej! Widzicie, że w tej burzy są chmury w kształcie e, statku?
Tak, statku.
No. Coś może być...
Płyniemy.
Coś może być na rzeczy, no. Popłyńmy tam. Tu świecidełka. No dużo ta chmura mogła przykryć faktycznie tą czaszkę i przez to się zgubiliśmy. Oho! Muzyczka nawet taka specyficzna. Możliwe, że jesteśmy blisko. Panie sterniku, Panie sterniku szczery, byłbym za tym, żeby płynąć tak bardziej...
Burza jest na lewo.
Ho, na zachód. Musimy chyba na zachód płynąć, tak mi się wydaje. Chociaż coś jeszcze jest na ten, zaraz zobaczę. Na północ też jest taka jakby woda. Taka chmura, co wyspę ukrywa, widzisz? Szczery.
No, tak.
Dawaj, może najpierw tam na prawo. Bo myślę, że ta chmura coś może ukrywać specyficznego.
Tam jest wyspa jakaś mała.
Dawaj na tą wyspę, na prawo. Na północ płyń. Tutaj też jest ciekawie, ale zaraz to wszystko ogarniemy. Jeśli tam jest jakaś chmura, to myślę, że nie bez powodu. To coś oznacza. To jest znak. Ziu na dół.
Ho. Słaba widoczność troszkę. Zobaczmy, co robią nasi kamraci.
Ej, tam jest wyspa!
Dawaj.
Czekaj, jakby... E, chodzi mi bardziej o to, że na nią wpłyniemy, ale to co innego.
No jest fort. To jest fort. Możemy oberwać. Spodziewam się oporu.
Możemy tam się pobawić.
Dawaj. C Ta, sumujemy.
Do, ten, do kotwicy by się przydało. Ale poczekaj, jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz.
Mhm.
Do, niech ktoś do kotwicy podejdzie.
Jestem.
To jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dobra. I jak?
Jeszcze poczekaj. Jeszcze żagle do góry wziąć.
Chcieliśmy zrobić małe cięcie, bo miałem problemy techniczne, a już jestem. Jak widzimy, w dalszym ciągu płyniemy na wyspę. To znaczy do fortu. Co z tą kotwicą, panie sterniku?
No trzeba, trzeba tak lepiej ten wziąć i przepłynąć koło niej.
Mhm.
Żeśmy nie musieli latać tam w jedną i w drugą.
Dobrze. Jestem za tym, żeby też lampy pogasić, żeby nas nie wypatrzyli jacyś wrodzy piraci. Nie wiem, czy zauważyliście, tych, kolor tych smug wiatrowych zmienił kolor na taki bardziej pomarańczowy.
Ja tam widzę niebieski.
Ciekawe.
No naprawdę, może każdy z członków załogi widzi inny kolor.
<laughs> Tak?
No.
Dobra, światełka pogaszone.
Halo, halo?
Nie, nie, normalnie zawsze podpływamy już do niego. Tego fortu.
Halo? Jest spokój?
To...
Co jest?
Spokój.
Tak. Drifta robimy, czy elegancko podpływamy?
Ja normalnie, normalnie podpłyniemy.
Dobrze.
Okej. Kamracie, co ty robisz z tą...
Wam powiem.
Yy! Nie! Weź tą bombę, co ty chcesz nas wysadzić?
Ej, do, do kotwicy poproszę. Do kotwicy.
Już puszczę? Puszczam.
Chwila, bo musiałem wyrzucić za nasz statek niebezpieczne ładunki.
Już teraz?
No lecimy na wyspę.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
O, tu będzie piękne wejście.
E, teraz.
I...
I git.
Uch. No ładnie, ładnie. Pięknie. Dobra. Idziemy z Bartolinim na czele.
Chyba dalej tu nic nie ma.
Beczułki, tak, deski. O nie, tamtego lutu nie odłożyłem. Ale fajne kule tu są, chłopaki. O, widzę, że Sztabaluga się zabrał za swoje świecidełka. <laughs>
Zgadza się.
Ku, y, ta, bom bomby muszą być, nie?
Lepkie ręce, jak to mówią.
Obaż, zleciałem.
To jest trochę niepokojąca atmosfera.
No jest, ale tu nikogo nie ma, tu jest...
No właśnie i to jest słabe, bo było.
To jest, to jest dziwne.
No, bo jakby mieliśmy wpłynąć na czachę, która nagle zniknęła.
Ta, o!
Z niewiadomych przyczyn.
Ej, ale tu są jakieś posągi.
Co? Nie wiem.
Chodźcie tu do mnie.
Już tylko zostawię rzeczy na statku.
Patrzcie, co się dzieje. Wow, ale tu naprawdę klimacik jest.
Co ci jest tam? Co się dzieje?
<laughs>
Stefor, wszędzie jest klimat.
No ale chłopie, patrz, patrz co tu się dzieje, jaka w ogóle mroczna wyspa.
Stefor jest swoją.
Moja pani od y, geografii wie lepiej.
<laughs>
Co my tu mamy? Hmm. Dobra, zlutujmy skrzyneczki, kule armatnie, więcej kul armatnich, amunicja. O, ammo chesta, można go wziąć? Nie można. Ostatnio z ammo chestem z... E, jak ammo chesta sprzedawałem z Bartolinim, to się sporo dorobiliśmy, nie?
No. Znaczy na samym amoczeście chyba nie, ale troszeczkę się dorobiliśmy, no.
Nie? No sporo się na nim zarabiało. Z tego co pamiętam.
Nie wydaje.
Tylko nie wszystkie da się podnieść, to jest wada.
Może po prostu wszyscy musimy tutaj do tego śmiesznego czegoś wejść do środka.
Do tego opętanego kręgu czy coś?
Żebyśmy ten... No coś takiego na przykład.
Wątpię, wątpię.
Wątpię.
Ale czekaj, bo ja zanoszę na, na te nasze wybuchające beczki na pokład.
<laughs> Się prosimy o katastrofę na statku. O, tu jest drabina w ogóle.
Ale i co z tego?
Jest drabina na samą górę.
Tak.
I co będzie na samej górze?
Chyba winda do piekła.
Nie jest tam.
O! Ej, tam się coś świeci. Tylko jak się tam dostać?
Myślę, że będzie boom.
Ho.
Tam...
Sery zaraz doprowadzi do jakiegoś większego zamieszania.
Szczery, przyszedłbyś tu do mnie?
Tak, ale jakby tam niczego na górze nie ma niestety.
E, no coś się ewidentnie świeci. A tu jest beczka wybuchowa. Może jakbyś w nią strzelił, to ona by mnie wystrzeliła do góry. Ja bym był w stanie się tam dostać.
Ej, a tu są posągi takie dziwne.
No, ja mówię, takie dowalone.
Może im zagramy muzyczkę. Patrz, one mają w różnych kolorach, mają te takie latarnie swoje, nie? I może trzeba im tu jakieś kryształki wrzucić, żeby... Rozumiesz?
No. Dawaj, na samą górę, szczery.
Może oni potrzebują pieniądze? Że to jest takie, trzeba ich tak zdonatować, żeby się zachciało coś robić. Może trzeba im zagrać muzyczkę.
<laughs> Na muzyczkę czas najwyższy.
Ta bomba wybuchnie ko- Tak, tylko kto wybuchnie koło ciebie, to, to
Patrz!
Ty,
umierasz.
Myślisz?
a przepraszam bardzo, czemu to jest jakiś koń z zębami?
To czekaj, nie ryzykujmy.
Mogę?
Jednorożec kogoś.
Sz- Szczery, czy poświęcisz się dla dobra?
By nie tam...
Bo ja mam dosyć ciekawy lód, więc...
Ale co wy chcecie?
No ja mam jakby...
Czemu chcecie się poświęcić? Halo?
Właśnie jakby tam to jest tylko po prostu jakaś latarenka, która jest tam...
Jakby możecie, możecie po prostu ją odpalić i wyskoczyć z wieży.
Aha. Nieważne.
To...
Dobra, to nie ryzykujmy. Szkoda, szkoda zachodu. Chodźmy do tego po pomieszczenia, co proponowałeś i zobaczmy.
Paluga. No to nieźle by nią zrobiłeś.
Co, co się dzieje?
Co, co to był za twój niecny plan?
Co to...
Baluga się zabił.
Co ty gadasz?
Znaczy popełnił samobójstwo. Strzelił chyba w beczki. Nie wiem, co zrobiłeś, ale...
Mam nadzieję, że nasz statek nie zatonął.
No zatonął.
Nie, to jest...
Gdzie jest Achasz?
No nic się specjalnego nie wydarzyło, dosłownie nic się nie wydarzyło.
Robi kombat.
No w tym pomieszczeniu nic nie ma.
Ty, no jakby chodzimy tutaj, nic się nie dzieje. Ja bym poszedł, poleciał na te świecidełko, skoro nie ma czaszki.
Dobra. Odpłyńmy może stąd i jak się pojawi znowu, to przypłyniemy, bo nic tu nie ma, no.
Dobra, płyniemy chyba do tego, do świecidełek.
Ciekawe kule tu były, ale nic poza tym. Chociaż ja bym jeszcze popłynął może zamiast na świecidełka, bo ostatnio byliśmy, na tego questa, co zdobyłeś, na jednej z tych fortów. Co wy na to?
Ja to tam, nie wiem, co, jak robimy co chcecie tam.
Good plan.
Ja myślę, że ten quest wygl- się...
Panie kierujący ten odcinek Steforze.
<laughs> Ale ten...
Wybieraj quest.
No ja bym tego questa wziął, co go zdobyłeś na forcie.
No to jedziemy.
Wydaje się być interesujący.
No to teraz to w takim razie, żebyś pokazał coś ludziom, poszukaj tego na mapie.
O boż. <laughs> Najgorsza robota. Dobra. Na początku przeczytajmy. Eee...
To jest tekstowy quest, tak?
Morrow Peak Outpost. Musimy popłynąć. Morrow's Peak Outpost. A gdzie te baryle są? Kto je poukładał?
No, Baluga i poukładał sobie tak na tym.
Aha. Na wschód musimy płynąć.
Nie wiem, co to za sztuka artystyczna.
Tak naprawdę na południowy wschód.
No to kieruj szczerego.
Południowy czy, połud- czy północny, bo to jest też ważne pytanie.
Południowy. Południowy wschód. Dobra, wywaliłem te beczki za pokład i... Albo wiem, gdzie możemy je magazynować, żeby nic się nie stało.
Na dziobie.
Nie, jest jeszcze lepsza miejscówka.
Tak. No to jaka?
E, nasza łódź ratunkowa.
A.
Jak eksploduje, to stawiam, że tylko łódź wybuchnie, a nasz statek nie.
Czy rufa nam wybuchnie cała? No znaczy, no dobra, jak chcesz, że...
Najwyżej turbo będziemy mieli, bo są na tyle, więc...
Nie wiem, to...
Możemy się napić.
Czemu my stoimy w ogóle?
O, od razu lepiej.
Ej, czemu, czemu my stoimy?
Doleweczka. Jak to stoimy? Panowie, zaraz popchnę ten statek. Napiłem się soku z niebios. Czemu stoimy? Bo jakiś inteligent zaciągnął kotwicę.
Przecież ona jest podniesiona!
A. To nie wiem czemu.
Inteligencie.
Może na mieliźnie stanęliśmy, no po prostu to jest wiedza elementarna, chłopaki.
Nie, nie, nie. Otóż nie tym razem. Wow, wszystko się trzęsie. Yy. Przydałoby się ogarnąć jakoś, żebyśmy popłynęli.
Południowy zachód mieliśmy płynąć, tak? Na południowy zachód.
E, ta, południowy... A nie wschód? Mówiłem? Czekaj, zaraz się upewnię, jak uda mi się doczołgać do stołu, bo właśnie mam żygopaka. Yy. Musimy płynąć na... O Boże, ale się to wszystko gibocze. Południowy wschód.
No, czy jest git?
Yy. O, płyniemy wreszcie. Tylko moja postać ma właśnie żygopaka.
Czemu mi nahaftowałeś Stefor na twarz?
Nic nie poradzę, kierowniku. O Boże, beczka może. O. Do beczki się zażygałem. Uff.
Jaki dźwięk z siebie wydałeś.
Trzeba to wylać za burtę, a nie. O jać.
No.
Zdaje mi się, czy to obrzygałeś działo.
Nie wiem, wszystko już obrzygałem. Chodzę slalomem, chłopaki. Nie jestem w stanie prosto ustać na nogach. O jać.
Patrzcie, jak po alkoholu się gra. Ej, posłuchajcie tego.
Tam ostro fałszuje.
No. <laughs>
Dobra, idę szukać, czy ktoś nas, no, ktoś nam nie robi podjazdu.
Słuchaj tego, chłopie.
Bo gra na flecie piany.
Ja.
O, ktoś za nami płynie, w sensie odpływa od nas, ale jest za nami.
Co za nami płynie? Kto się pruje?
Taki, o ty sabotujesz nasz, <laughs> jaki niedobry, Tabaluga nas sabotuje.
Kto nas sabotuje? Uuu!
Kotwicę zarzućcie.
Kotwica! Kotwica! Panowie, kotwicę za...
Oj, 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 ale... Nieważne.
Cztery. Dzisiaj jakiś nie w formie chyba.
Chciałem skręcić między tymi dwiema wyspami, ale nieważne.
Panie Tabalugo, zamiast sabotować statek...
On, on już chciał rozwalić statek od środka.
Zamiast sabotować statek, może by się pan skupił tutaj na...
Czemu mnie oskarżasz?
uczestniczeniu.
Bo chciałeś we mnie strzelić, Byniu. A bardziej we mnie noszącego tego, beczka.
Ojać.
Coś tam wali na górze.
Gdzie te beczki macie?
Coś się patrzy.
Konfiskuję. Gdzie są beczki?
Cztery. Cztery, idź, steruj statkiem. Ja to będę ogarniał.
Chciałem się wypłynąć stąd, a nie.
Idź, steruj.
Pytam panowie, gdzie są beczki? Do konfiskaty.
Zanim chcesz nas obrócić, to trzeba podnieść kotwicę, te panowie. Ja bym najpierw w ogóle, najpierw to bym podniósł żagle wszystkie, które nas pchają.
No, podnieśmy żagle.
Skały.
Plus jeden.
Cztery. Cztery.
Podnosić żagle i to... Kto?
No patrz.
Uwaga, mamy dziurę!
Nie, no Tabaluga, gałganie jeden.
Jezu. No po prostu, ja nie wiem.
Rozprawię się z nim.
Może zamkniemy go w tym więzieniu.
Oj, oj, oj.
Dawajcie. Tabaluga idzie do więzienia za sabotowanie własnego statku.
Ja już zagłosowałem.
Panie Tabalugo, za sa- próbę sabotażu statku zostaje pan skazany na więzienie.
Zgadzam się.
Dobrze, panie Szczery, proszę o ostateczny głos w tej decyzji. By pan Tabaluga wylądował w więzieniu. O! Chcę go zobaczyć. Naszego więźnia. No dzień dobry, dzień dobry.
Już na niego narzekamy.
Jak się pan miewa? Panie Tabalugo? I co, ładnie było sabotować statek?
Było, teraz sobie odpocznę od was.
Mam dla pana niemiłe konsekwencje czynów. Przyniosę zaraz panu podarunek, panie Tabalugo. Ponieważ w naszej załodze nie będziemy tolerować sabotażu.
Jak, jak to się mówi, mam dla ciebie bombowy upominek. O. Podoba się panu?
Postawcie żagle i na prawą burtę.
No.
Ej, w- postawcie te żagle i na prawą burtę je ustawcie.
Poczekaj, bo ja muszę ustawić na początku pułapkę na naszego więźnia. W, gdyby próbował uciec z więzienia. Podłożymy mu takie ładuneczki i gdy spróbuje uciec, będzie bombowo. Czy pan Tabaluga pragnie zmienić swoje zachowanie?
Nie.
Nie.
Chcę znowu sabotować.
Znowu sabotować, dobrze. Wie pan, że zmusza mnie pan do czynów karygodnych. O! O!
<laughs>
Ja tak się...
Panowie! Statek się zatapia!
Nie dziwię się.
Tabaluga sabotuje statek w więzieniu. Mamy dziurę na statku.
Toniemy i chyba zatoniemy.
Chłopaki, szybko załatajcie to.
Łataj to Bartolini, ja będę ten, ja będę ten wlewał.
Lewo.
Dawać, wszyscy musicie działać. Jak ja się tylko pojawię, biegnę na dół pokładu. Od...
Mamy trzy dziury jeszcze, cztery.
Lecę, chłopaki. Tabaluga też zginął.
Już
Dobra, jeszcze nie jest źle.
On uciekł z więzienia.
Jeszcze nie zatonę.
Jest ze mną na statku.
Mam miliard I Q, przyjaciele.
to łatać.
A niech jego...
Wylewajcie to, bo już mamy pierwszy pokład zalany.
Idę, idę, idę. Jego duszę trzeba sprzedać diabłu.
Ja bym podpisał cyrograf.
Szybko. Ja będę wylewał wodę, wy to łatajcie, dobra? Daj mi chwilę. O, ładuje się. Jest! B.
Ja już załatałem.
Dobra, wylewałem trochę. Musimy szybko naprawić powódź.
Dobra, ja mam pomysł. <laughs> Tabaluga bierze, Tabaluga bierze wodę ze swojej celi i wylewa na pokład.
Co? Powiedzcie mi.
Dobra, wypuśćmy go.
<laughs> I jeszcze się zalewamy.
Strzela do nas dziad jeden.
Dobra, ja...
Zdziczał.
Dobra, ja, ja głosuję, żeby go wypuścić i wywalam wszystkie rzeczy, wszystkie te takie na pokład.
Po...
Znaczy z pokładu w sensie.
Uważam, że pan Tabaluga już został e, odpowiednio ukarany i może wylądować z powrotem na pokładzie, tym razem w roli majtka.
A, czekaj. A nie urwało.
W każdym razie dzięki bardzo i na razie, do następnego odcinka. Cześć!